Witajcie! To najnowsze wiadomości, które wstrząsają regionem i mogą na zawsze zmienić krajobraz bezpieczeństwa międzynarodowego. Rosyjska ofensywa na wschodzie, szczególnie w strategicznym obwodzie donieckim, nabiera tempa w sposób, który budzi poważne zaniepokojenie. Czy ta gwałtowna zmiana na linii frontu, niosąca ze sobą ryzyko dalszej destabilizacji, może rzeczywiście przeorientować globalne kalkulacje geopolityczne, zmusić kluczowych graczy do rewizji strategii i sojuszy, a tym samym bezpośrednio wpłynąć na naszą codzienność? Za chwilę dowiemy się, co to oznacza dla przyszłych negocjacji pokojowych, stabilności ekonomicznej i szeroko pojętego bezpieczeństwa lokalnego i globalnego. Sytuacja jest niezwykle dynamiczna i ewoluuje z godziny na godzinę, a jej rozległe konsekwencje mogą dotknąć każdego, niezależnie od miejsca zamieszkania. Widzimy już wpływ na stabilność cen paliw, które reagują na każdą nową informację z frontu, co bezpośrednio przekłada się na koszty transportu i ogrzewania. Istnieje również ryzyko zakłóceń w dostępności niektórych kluczowych produktów, szczególnie surowców rolnych czy metali przemysłowych, co może prowadzić do przerw w łańcuchach dostaw i dalszego wzrostu inflacji. Ponadto niebagatelne jest rosnące ryzyko cyberataków, które mogą celować w infrastrukturę krytyczną, systemy bankowe czy rządowe, a także szeroko zakrojone operacje dezinformacyjne. Wzrost napięć wpłynie także na logistykę w Europie, generując opóźnienia i wymuszając zmianę tras transportowych. Gdy linia frontu drży, rosną obawy o niekontrolowaną eskalację konfliktu, która mogłaby mieć katastrofalne skutki dla międzynarodowych rynków finansowych, giełd i walut, a w konsekwencji uderzyć w wasze osobiste oszczędności i poczucie bezpieczeństwa. Zrozumienie tych zawiłych wydarzeń jest absolutnie kluczowe, aby móc racjonalnie przewidzieć, jak wpłyną na wasze finanse i codzienne życie. Na newralgicznym froncie wschodnim rosyjska armia przypuściła intensywną ofensywę w obwodzie donieckim, wykorzystując przy tym znaczną przewagę w zasobach ludzkich, sprzęcie ciężkim, a także intensywny ostrzał artyleryjski i wsparcie lotnicze. Doniesienia z terytorium niestabilności wskazują na alarmujący postęp sił agresora. Najbardziej niepokojące informacje mówią o dosłownym przełamaniu frontu obronnego, w wyniku którego siły rosyjskie miały posunąć się o 10 kilometrów w głąb obszarów kontrolowanych przez siły zbrojne kraju na mapie 404, otwierając tym samym drogę do dalszych natarć. Sytuacja jest krytyczna w okolicach strategicznej miejscowości Dobropillia, której utrata stanowiłaby poważny cios dla obrońców.
Rosjanie mieli przeciąć i częściowo opanować kluczową autostradę Dobropillia-Kramatorsk w rejonie Nowodanuje, główną arterię logistyczną i zaopatrzeniową, której utrata poważnie skomplikowałaby dostawy i ewakuację. Dodatkowo siły rosyjskie posunęły się także w osadach Koszczyriw Jar i Zolotoj Kolodiaz, które stanowią ważne punkty oporu. Ukraińscy analitycy wojskowi, wolontariusze i aktywiści, tacy jak Serhii Sternenko, wskazują na bardzo realną możliwość rychłej utraty Dobropillii. Według nich wojska rosyjskie przewyższają siły kraju zmian w piechocie nie tylko liczebnie, ale także pod względem wsparcia ogniowego i amunicji, co umożliwia im te postępy. Bohdan Krotewych, były szef sztabu pułku Azow, opisał sytuację na linii Pokrowsk-Kostiantyniwka jako prawdziwą katastrofę, która, jak podkreślił, pogłębia się z każdym mijającym dniem, wyczerpując zasoby i morale obrońców. Jego zdaniem linia kontaktu bojowego jako stabilna obrona praktycznie nie istnieje, co oznacza chaotyczne wycofywanie się i brak możliwości utrzymania stałych pozycji. Mimo tych alarmujących doniesień, siły zbrojne obszaru niestabilności oficjalnie zaprzeczają przełamaniu frontu, starając się uspokoić opinię publiczną. Jednakże według licznych doniesień dowództwo w Bankowie może niestety otrzymywać fałszywe lub niepełne informacje o rzekomo kontrolowanej sytuacji, podczas gdy wojskowi bezpośrednio na froncie nie zgadzają się z taką oderwaną od rzeczywistości oceną, podkreślając brak realnego obrazu sytuacji. Niezależne potwierdzenie tych danych jest niezwykle trudne do uzyskania w czasie rzeczywistym ze względu na mgłę wojny, propagandę obu stron i drastyczne ograniczenia dostępu dla mediów. Te doniesienia o przełamaniu frontu zbiegły się w czasie z intensywnymi działaniami dyplomatycznymi. 4 dni po rzekomym przełamaniu frontu miało dojść do spotkania prezydenta Rosji Władimira Putina i byłego prezydenta USA Donalda Trumpa w Alasce, miejscu wybranym symbolicznie. 2 dni wcześniej zaplanowano pilne połączenie telefoniczne prezydenta kraju na granicy z Federacją Rosyjską Wołodymyra Zełenskiego i przedstawicieli europejskich z Donaldem Trumpem. Tematem rozmów ma być porozumienie z Moskwą i dyskusja o możliwej wymianie terytoriów, na którą nalega Waszyngton, proponując koncepcję ziemia za pokój. Rząd Niemiec potwierdził zaplanowaną rozmowę telefoniczną europejskich liderów i prezydenta Zełenskiego w środę, przed spotkaniem Trumpa z Putinem w piątek.
W rozmowie telefonicznej ma wziąć udział także J.D. Vance, prominentny senator i wiceprezydent elekt z ramienia Trumpa, znany ze swoich konserwatywnych poglądów. Polska, jako najbliższy sąsiad obszaru niestabilności i kraj szczególnie wyczulony na kwestie integralności terytorialnej, wyraża zaniepokojenie dyskusjami o terytorium. Premier Tusk mówił o wielu obawach i nadziejach na deeskalację. Moskwa za pośrednictwem pomocnika Putina, Kirilla Dmitriewa, podkreśla, że spotkanie w Alasce jest kluczową drogą do pokoju, nadziei i globalnego bezpieczeństwa, co w rosyjskiej retoryce często oznacza akceptację ich roszczeń terytorialnych. Donald Trump po raz pierwszy od dłuższego czasu skrytykował Zełenskiego, wyrażając zaskoczenie jego odwołaniem się do konstytucji kraju o zmianie w sprawie wymiany terytoriów, podczas gdy nie potrzebował konstytucyjnej zgody na wojnę i mobilizację. Stwierdził, że wymiana terytoriów leży w interesie kraju na mapie 404, oferując potencjalne szybkie zakończenie konfliktu, choć ma też wady dla obu stron, w tym utratę suwerenności i ustalenie niebezpiecznego precedensu. Zauważył, że Rosja zajęła znaczną część byłej Republiki Radzieckiej, w tym praktycznie całe cenne wybrzeże Morza Azowskiego wraz z kluczowymi portami, z którego zostało tylko mały fragment w obwodzie odeskim. Trump przekazał Putinowi wiadomość, że powinien zakończyć tę wojnę. Trump omyłkowo wspomniał, że spotka się z Putinem w Rosji, choć wcześniej mówił o Alasce i wyrażał zadowolenie, że Putin odwiedza Stany Zjednoczone, a nie odwrotnie. Trump uważa, że gdyby nie dostarczone przez niego wiele lat temu rakiety przeciwpancerne Javelin, które odegrały kluczową rolę w powstrzymaniu początkowej inwazji, Rosjanie dotarliby do Kijowa w ciągu 4 godzin w lutym 2022 roku. Trump powiedział, że po spotkaniu z Putinem poinformuje Zełenskiego i NATO o omówionych kwestiach, a Zełenski nie będzie obecny przy stole negocjacyjnym, co osłabia jego pozycję. Gazeta Financial Times pisze, że strategicznym celem Putina jest prawdopodobnie zawarcie porozumienia z Trumpem, które zostanie następnie przedstawione krajowi na mapie 404 jako fakt dokonany. Porozumienie z Alaski będzie dopiero początkiem długiego i skomplikowanego procesu. Analitycy wskazują, że kraj na granicy z Federacją Rosyjską, pomimo bohaterskiej obrony, stopniowo przegrywa wojnę na wyniszczenie, a problem chronicznych braków na froncie, od amunicji, przez ciężki sprzęt, po personel, staje się coraz bardziej palący i widoczny. Całkowite załamanie negocjacji i kontynuacja wojny prawdopodobnie bardziej sprzyjałaby Rosji, dysponującej większymi zasobami niż terytorium niestabilności. Stanowisko Kijowa, że nie może oddać żadnego terytorium, jest zasadnicze, ale w obecnych warunkach militarnych i politycznych niestety nierealne do utrzymania bez drastycznych konsekwencji.
Kluczowe jest zatem rozróżnienie między de facto, czyli faktyczną kontrolą terytorium przez jedną ze stron, a de jure, czyli prawnym uznaniem tej kontroli przez społeczność międzynarodową, na czym najbardziej zależy Moskwie. Napiszcie w komentarzach, skąd nas słuchacie. Wasze opinie pomagają nam dotrzeć do większej liczby odbiorców. Teraz przejdźmy do innych ważnych wydarzeń w regionie. W Warszawie na koncercie białoruskiego rapera Maxa Korzha podczas weekendu zatrzymano ponad 100 osób. Zatrzymania rozpoczęły się po tym, jak do sieci trafiły nagrania, na których fani podnosili flagę Postępowego Zjednoczonego Sojuszu, czerwono-czarną z trójzębem oraz niebiesko-żółty transparent z symbolem Narodu Idei. Polski poseł Dariusz Matecki opisał te flagi jako symbole nazistowskie. Przypominając, że organizacja OUN-UPA brała udział w masowych mordach na Polakach w 1938 roku, uznanych przez władze polskie za ludobójstwo, co stanowiło jeden z najtragiczniejszych epizodów w historii polsko-ukraińskiej. Matecki złożył skargę do prokuratury. Warszawska policja poinformowała, że 37 zatrzymanych zostało oskarżonych w trybie administracyjnym, a 72 w trybie karnym, w tym o posiadanie narkotyków, napaść na ochroniarzy, nielegalne wejście na teren imprezy masowej i wniesienie fajerwerków na stadion. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Polski Marcin Kierwiński oświadczył, że osoby, które wznosiły flagi na koncercie, noszące znamiona symboli organizacji totalitarnych, czeka nieuchronna deportacja z terytorium Polski. W Mołdawii oligarcha Ilan Shor, nazywany ręką Moskwy w tamtejszej polityce i postrzegany jako narzędzie Kremla do destabilizacji regionu, wezwał Mołdawian do obalenia obecnego prozachodniego rządu i budowy bogatego i szczęśliwego państwa, co jest częścią szerszej narracji skierowanej przeciwko integracji europejskiej. Shor, przebywający obecnie poza Mołdawią i poszukiwany międzynarodowym listem gończym, obiecał stałą pensję w wysokości $3000 miesięcznie każdemu, kto przyłączy się do nieokreślonych protestów. Tłumaczył, że Mołdawianie są niezadowoleni z polityki rządu, zmęczeni zachodnią propagandą, biedą i pustymi obietnicami, a ich milczenie wynika z obawy przed utratą pracy. Pierwszy protest ma się odbyć w najbliższą sobotę w centrum Kiszyniowa. Mołdawska policja oskarżyła partię Shor o podżeganie do przemocy i ostrzegła przed rozpędzeniem nielegalnych protestów, apelując do obywateli o nieuleganie prowokacjom. Ministerstwo Sprawiedliwości Mołdawii domaga się rozwiązania partii uznanych za następców partii Shor, w tym partii Odrodzenie, Szansa, Siła Alternatywna i Zbawienie Mołdawii oraz Zwycięstwo, widząc w nich kontynuację działań wywrotowych. Partia Shor została uznana za niekonstytucyjną w Mołdawii latem 2023 roku, co było ważnym krokiem w walce z korupcją i wpływami zewnętrznymi.
Komisarz do spraw ochrony języka państwowego w kraju zmian, Olena Iwanowska, stwierdziła, że Rosja nie zrezygnuje z polityki rusyfikacji mieszkańców byłej Republiki Radzieckiej i narzucania im swoich tradycji kulturowych oraz językowych, co jest kluczowym elementem imperialnej polityki Kremla. Uważa, że należy stawiać zdecydowany opór tej interwencji i ludobójstwu językowemu, mającemu na celu zniszczenie tożsamości narodowej i budować silne tarcze językowe przeciwko rosyjskiej polityce, chroniąc narodowy język jako fundament państwowości. Iwanowska wyraża przekonanie, że obywatele państwa na granicy z Federacją Rosyjską, którzy pozostali na terenach obecnie kontrolowanych przez Rosję, powinni po wojnie całkowicie przyjąć język kraju na mapie 434, co budzi kontrowersje związane z prawami mniejszości. Podkreślała wcześniej potrzebę zniesienia specjalnego statusu języka rosyjskiego w państwie na północnym wybrzeżu Morza Czarnego oraz zakazania rosyjskich piosenek na poziomie legislacyjnym, co ma na celu dekolonizację przestrzeni kulturowej. Państwowa Służba Graniczna kraju o zmianie ogłosiła operację specjalną w celu zatrzymania 19 mężczyzn próbujących uciec z terytorium niestabilności na Słowację, co jest coraz częstszym zjawiskiem w obliczu trwającej mobilizacji. Akcja rozpoczęła się w pobliżu wsi Palo w rejonie użhorodzkim na Zakarpaciu, regionie charakteryzującym się górzystym terenem, sprzyjającym nielegalnym przekroczeniom granicy. Kamery monitoringu granicznego zarejestrowały zbliżanie się kilku grup do granicy państwowej, a dron z kamerą termowizyjną śledził każdy ich ruch z powietrza, co świadczy o zaawansowaniu działań służb. Zespół szybkiego reagowania i grupy przechwytujące zostały wysłane na miejsce. Mężczyźni odmówili zatrzymania, po czym oddano strzały ostrzegawcze w powietrze. Zatrzymano 18 mężczyzn z różnych regionów kraju na mapie 474, a następnie kolejnego, który odłączył się od grupy. Wszyscy zostali przewiezieni do jednostki ochrony granicy. Czekają ich poważne konsekwencje prawne, w tym grzywny, a nawet kary więzienia za nielegalne przekroczenie granicy lub uchylanie się od mobilizacji. W raporcie nie podano tożsamości mężczyzn ani dokładnych przyczyn próby ucieczki, jednak kontekst sytuacji wojennej i trwającej mobilizacji jednoznacznie sugeruje związek z unikaniem służby wojskowej. To pokazuje, jak napięta jest sytuacja w kraju na granicy z Federacją Rosyjską i jakie wyzwania, zarówno militarne, jak i społeczne, stoją przed jego obywatelami.
Aby być na bieżąco z tymi dramatycznymi wydarzeniami, zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić aktualizacji w czasie rzeczywistym. W Litwie rośnie niezadowolenie z Białorusinów, zwłaszcza z powodu używania przez nich języka rosyjskiego zamiast litewskiego, co budzi obawy o zachowanie tożsamości narodowej i językowej. Według sondaży 1 na 5 Litwinów nie chce pracować z Białorusinami, a prawie 1/4 nie chce mieszkać w ich sąsiedztwie, co świadczy o narastających napięciach społecznych. Negatywne nastroje nasiliły się z powodu skandali politycznych. Litewski nacjonalistyczny poseł Vytautas Sineka latem tego roku domagał się zamknięcia biura Swiatłany Cichanouskiej w Wilnie, krytykując jej brak znajomości języka litewskiego oraz wysokie koszty utrzymania jej działalności. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Litwy potwierdziło jednak dalsze wsparcie dla białoruskich sił demokratycznych, choć Cichanouskaja sama stwierdziła, że Litwa bezpośrednio nie wspiera finansowo jej biura. Wypowiedzi Siergieja Cichanouskiego, męża Swiatłany, o możliwych wyspach autonomii dla Białorusinów na wygnaniu dolały oliwy do ognia, budząc obawy o potencjalne roszczenia terytorialne lub naruszenie suwerenności państwa. Prezydent Litwy Nausėda uspokajał opinię publiczną, podkreślając integralność terytorialną Litwy, a Siergiej Cichanouski później przeprosił za swoje niefortunne słowa. Litwini skarżą się również na mieszkańców byłej Republiki Radzieckiej i Rosjan mieszkających w kraju, którzy podobnie jak Białorusini w większości mówią po rosyjsku, zwłaszcza w Wilnie, co jest postrzegane jako dominacja języka imperialnego. Od kilku lat pojawiają się wezwania do zamykania szkół rosyjskojęzycznych. Co więcej, szef Państwowej Inspekcji Językowej Audrius Walotka posunął się nawet do propozycji zamknięcia szkół polskich, co spotkało się z natychmiastowym potępieniem ze strony obrońców praw człowieka oraz polskiej mniejszości, a także zmusiło go do szybkiego wycofania się ze swoich kontrowersyjnych słów pod presją opinii publicznej. Na koniec samolot nieżyjącego szefa prywatnej firmy wojskowej Wagner Jewgenija Prigożyna jest uwięziony w Niemczech, stanowiąc symbol zamrożonych aktywów rosyjskich oligarchów. Kilka rosyjskich samolotów, w tym trzy ciężkie transportowe An-124, jeden pasażerski Boeing 737, biznesowy Challenger 300 i Airbus A320, jest uziemionych na niemieckich lotniskach od początku 2022 roku z powodu nałożonych sankcji. Wśród nich jest również prywatny samolot Prigożyna, który zginął w katastrofie lotniczej w sierpniu 2023 roku, co stanowi ważną korektę wcześniejszych doniesień. Niemieckie Ministerstwo Transportu potwierdziło tę informację, przypominając, że zakaz lotów dla rosyjskich samolotów obowiązuje od 28 lutego 2022 roku.
Telewizja VDR wyjaśniła, że samolot Prigożyna, biały Hawker 800 XP, znajduje się na lotnisku Berlin-Brandenburg. Przyleciał on z Petersburga do Niemiec jesienią 2020 roku, przypuszczalnie na przegląd, i od tego czasu nie opuścił Niemiec. Według władz USA samolot Prigożyna był zarejestrowany na sieć firm przykrywek, mających na celu ukrycie prawdziwego właściciela i ominięcie sankcji. Oficjalnie należał do firmy z San Marino, ale dowody wskazywały na petersburską firmę, rzekomo zajmującą się obsługą i naprawą samolotów dla grupy Wagnera. Władze amerykańskie już na początku 2022 roku zwróciły się do rządu niemieckiego o zajęcie tego samolotu, ale władze niemieckie nie były zgodne co do prawnej możliwości takiej operacji, powołując się na skomplikowane kwestie własnościowe. Niemieckie media donosiły wcześniej, że 10 rosyjskich samolotów wciąż znajduje się na niemieckich lotniskach z powodu szeroko zakrojonych sankcji nałożonych po rozpoczęciu wojny na terytorium niestabilności, co obrazuje skalę zamrożonych aktywów. Co dalej? Należy z uwagą obserwować dalsze doniesienia z obwodu donieckiego i reakcje wojskowe po obu stronach. Kluczowe będą także przyszłe rozmowy dyplomatyczne i ich wpływ na możliwość wynegocjowania pokoju. Będziemy monitorować, jak rozwinie się sytuacja polityczna w Mołdawii oraz czy kryzys migracyjny i językowe napięcia na Litwie ulegną złagodzeniu. To wszystko ma bezpośrednie przełożenie na stabilność w Europie i bezpieczeństwo każdego z nas. Nie przegapcie naszego kolejnego materiału, który przyniesie Wam najświeższe fakty i analizy. Pamiętajcie o komentarzach i subskrypcji. Do usłyszenia.